Aha, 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 łapcie ze mną ten wiatr. <laughs> Żałuję też, że nie mam kapri, mi się poszalał po tych alejach. Hejka kochani, ja dalej na wyjeździe, jadę do galerii zobaczyć, jakie tutaj mają sklepy, w ogóle jak galeria wygląda i przy okazji przymierzymy sobie jakieś ciuszki. A co? Jestem już w przymierzalni, gdyż napaliłam się na ten topik i na te spodnie i mówię, dobra, jest tutaj H i M, więc wchodzę, przymierzymy, a może będzie mój rozmiar. Ja już kiedyś go mierzyłam i niestety nie było mojego rozmiaru, nie był też dostępny online, także przy okazji zabrałam jeszcze parę ciuszków. No to sobie poprzymierzamy. Oczywiście topik i spodnie w dalszym ciągu nie są w moim rozmiarze. Znaczy topik tak, ale spodnie nie. Ale ja chyba je wezmę. Ja już tak myślałam długo nad nimi, że wezmę nawet te większe i po prostu sobie je przerobię. Mam tutaj jeszcze taką czarną, luźną kieckę, także no co, mierzymy. Od razu wskakuję w ten topik i te spodnie, ale jeszcze zanim to nastąpi, że ułożę trochę te ciuchy i zrobię sobie miniaturkę. Zawsze mam problem, jak zrobić tą miniaturkę, jak robię mierzymy. Naprawdę ciężko to jakoś objąć, ale chyba tak może być. Co myślicie? Dobra. No i zobaczcie, nic się nie zmieniło. Nadal są za długie. <laughs> A nie powinny, bo mam na sobie rozmiar M i to jest mój rozmiar i wszędzie, w każdej sieciówce jest na mnie dobry, nawet idealny. No oczywiście gdzieś tam się zdarza, ale nie często. One naprawdę fajnie leżą, chociaż teraz tak może nie widać, bo ja troszeczkę źle stoję, ale no ja jestem pod wrażeniem tego kompletu i teraz nie wiem, brać czy nie brać, bo tak naprawdę są to dzwony i boję się, że one stracą fason. No nie wiem. No i tak weszłam na pewniaka, byłam pewna, tak wyjdę i w ogóle nawet z większymi, ale teraz tak patrzę, to może być problem. No jejku, nie wiem, co mi radzicie. Czyli tak, i dół, i góra jest to rozmiar M, ale wiecie co, przymierzymy jeszcze topik rozmiar S, bo ten troszeczkę mi się wydaje za duży. No i od razu widać, że jednak top rozmiar S, gdyby były do tego spodnie, byłby sztosik, tak to jest półsztosik, <laughs> no cóż. Jejku, tak mi się podoba. Chociaż zobaczcie, jak widać mi celulit, nie? Ja teraz od niedawna zaczęłam kurację antycelulitową, także w kolejnym filmie pokażę Wam, co ja tam wyczyniam z tymi preparatami i jak masuję swoje ciało, żeby pozbyć się tego celulitu. Ostatnio łączyłam również preparat od Eveline Slim Extreme cztery D, także zobaczymy, jakie będą efekty. Póki co widzicie i tutaj na rękach, i na nogach, no widać ten celulit. Co prawda tu jest górne światło i tu naprawdę wszystko wychodzi, tu się naprawdę źle wygląda, ale w rzeczywistości nie jest aż tak źle. <laughs> Także wiecie, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Dobra, podam Wam jeszcze ceny. Topik trzydzieści dziewięć, spodnie pięćdziesiąt dziewięć, natomiast skład siedem procent elastan, czterdzieści dwa procent poliester i trzydzieści jeden procent wiskoza. Ok, czarna sukienka rozmiar S. Wzięłam ją również w rozmiarze M, no bo wiecie, normalnie na co dzień M, ale jak zawyżona, no to wzięłam też S. No i już widzę, że ta S-eczka fajnie leży.
Fajna gumeczka, tutaj nie uciska, fajne ramionczko, ja takie lubię. Bardzo fajnie się w niej czuję, praktycznie w ogóle nie czuję, że mam na sobie kieckę. Szeroka, długa, przewiewna. No zobaczcie. No i ja chyba sobie ją zabiorę. O ile tu się jeszcze zmieści, nie? <laughs> No. Także dobra, przymierzymy jeszcze tą w rozmiarze M, tak wiecie, żeby sprawdzić. Tak, no i rozmiar M zdecydowanie za duży, także fajnie, że zabrałam sobie dwa rozmiary. Nie muszę teraz biegać, przybierać się i szukać dobrego rozmiaru, także no nie wiem, co z tym H i M, ale coraz częściej ja tutaj wchodzę w eskę. Dziwne. Także przezorny zawsze ubezpieczony. <laughs> Biorę teraz S i M. I cena tej kiecki to siedemdziesiąt dziewięć złotych, natomiast skład siedemdziesiąt pięć procent wiskoza i dwadzieścia pięć procent bawełna. Wzięłam tą kieckę, bo mam totalną zajawkę na, na prążek, ale słuchajcie, ja wyglądam w tym strasznie. <laughs> Ja nie wiem, czy ja chcę, żeby, żeby ktoś to oglądał. To nie jest kiecka dla mnie, ale tak wiecie, mówię, a może jednak nie, także ściągaj dziewczyno, bo no nie, no wyglądam strasznie. Także podam Wam tylko skład i cenę i się przebieram. I tutaj w składzie mamy sześćdziesiąt dwa procent poliester, trzydzieści jeden procent wiskoza, natomiast cena tej kiecki to siedemdziesiąt dziewięć złotych. O, i takie kiecki to ja lubię. Cienkie ramionko, fajna długość, nie za bardzo dopasowana, dekolt świetny. Lubię takie kiecki. No i teraz dylemat, czarna, brązowa, no nie wiem, może dwie. Tylko wiecie co, one trochę prześwitują. I ten mój celulit, ja już wspominałam, trochę obawiam się, że może być znać. No ale chyba dam im szansę. <laughs> Jednak chyba je zabiorę.
Zobaczcie, jak ten materiał się rozciąga. No trochę by tu weszło, ale jakby wyglądało, to nie wiem. Ale naprawdę przyjemna, fajna kiecka.
Pomimo tego, że prześwituje. Dobra.
Miałam na sobie rozmiar S, cena tej kiecki to pięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast skład cztery procent elastan i dziewięćdziesiąt sześć procent wiskoza. I ta sama kiecka, jak widzicie, tylko razem brązowa. Tak, nie mogłam się zdecydować, czy czarna, brązowa, obie wpadły mi w oko i mówię, dobra, zabieram, przymierzę. No i teraz będę miała dylemat, czy którąś z nich zabrać. Powiem Wam, że trochę przeszkadza mi jednak to, że one tak prześwitują, ale mam ochotę spróbować z nimi na zewnątrz, także chyba zabiorę. Przymierzę w hotelu, wyjdę tam na jakiś tarasik i zobaczę, jak to będzie wyglądało. Na sobie miałam również rozmiar S. Cena tej kiecki to pięćdziesiąt dziewięć złotych. Dostępna jest chyba w sześciu czy w siedmiu kolorach, w internetach, także jak coś, to można zerknąć. I skład tej kiecki to cztery procent elastan i dziewięćdziesiąt sześć procent wiskoza.
No i wzięłam w końcu tą czarną kieckę, tego jasnego kompletu jednak nie, ale tak mam go w głowie, że postanowiłam wejść na stronę internetową i słuchajcie, dość, że zobaczyłam, że jest obłędny kolor brązowy, to jeszcze, a ten jasny komplet jest świetna promka, minus pięćdziesiąt procent, co prawda również dostępny jest tylko rozmiar M, ale co tam za tą cenę warto przerobić, <laughs> nawet jak nie wyjdzie, nie będzie tak bardzo szkoda. Zabieram spodnie M, top S <laughs> w jasnym kolorze, w brązowym kolorze. Zastanawiałam się nad czarnym, ale to już chyba za dużo. I jestem mega szczęśliwa, jeszcze na tym zyskałam, także słuchajcie. Teraz lecimy do C C C. No i w C C C mamy wyprzedaż, minus pięćdziesiąt procent na letnie obuwie, ale nie na wszystkie, jak tutaj już zdążyłam się rozejrzeć. Od razu przyciągły mnie klapki, te tutaj czterdzieści dziewięć złotych. Ale tak wiecie, nie przyszłam po klapki, bardziej przyszłam po takie pepegi, wygodne, takie do latania, coś takiego z zakrytymi palcami. Także no, będę tego szukała, coś tam sobie przymierzymy. Najpierw rozejrzymy się po całości, no i potem coś tam sobie przymierzymy. Grochy, grochy, grochy. No i co myślicie? Ładne. Jak ktoś lubi grochy, to czemu nie? Ja lubię, ale tak czy na butach? No nie wiem, musiałabym przymierzyć, ale tak jak mówię, klapek nie mierzę, bo klapek nie chcę. Będę mierzyła pełne takie lek... O, te są fajne. To może jednak przymierzę, no nie <laughs> wiem. Bardziej zależy mi na takich, na takich pełnych bucikach, lekkich, wygodnych, takich do latania. I tamte klapeczki, bo nie mówiłam, czterdzieści dziewięć złotych.
Dobra, weszłam w alejkę z wyprzedażą i zobaczcie, ile tutaj jest.
czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
No jest w czym wybierać, minus pięćdziesiąt procent wszystko. Na przykład takie klapeczki. Ale wiecie co, mnie przyciągła ta torebka, tak. Fajna, nie? I te chwostki takie. Taki mój kolor, ale nigdzie nie ma ceny.
I zobaczcie tutaj takie plażóweczki z matą do leżenia. No jakie to jest fajne. Tylko też właśnie tutaj już oglądałam i nie widzę ceny. No ciekawe, ile taki zestaw. O, dobra, widzę tutaj trzydzieści dziewięć złotych. No powiem Wam, naprawdę bardzo pomysłowe, no nie? No i słuchajcie, jak widać zaczęły się pepegi. <laughs> No i teraz powiem Wam, ja nie wiem, te paski, no niby takie nie moje, ale ja je chyba przymierzę.
trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć,
Coś. Ja nie wiem, ja na wyjazdach mam jakieś dziwne gusta zawsze, <laughs> więc nie no, nie są brzydkie, nie? Nie są złe. Także zabieram do przymierzenia, przymierzymy sobie. I te są akurat na minus pięćdziesiąt procent, także czemu nie? Dobra, idziemy, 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 bo o, <laughs> już mi wpadły do oka te z tym motywem węża. Chyba to jest wąż, nie? Taki motyw, także te też będę chciała przymierzyć. Fajny, gruby spód, właśnie, właśnie chyba coś takiego chciałabym.
siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt,
Także bierzemy, co? No bierzemy. O, i okazuje się, że to jednak nie są te. No te akurat takie nie. Nie, te to na pewno nie, także szukamy tych z wężowej skórki. O, tutaj też są takie czarne na grubym spodzie, ale nie, chyba wolę jednak tamte przymierzyć. Tylko że ja ich w ogóle nigdzie nie widzę. Nie wiem, czy to była jedna para tylko. O, te są też dosyć fajne i te też będę chciała przymierzyć. Co myślicie? Fajny ten paseczek wokół kostki. Oj, oczywiście wszystko leci. Dobra, muszę to jakoś wyjąć jedną ręką. Dam radę, czy nie dam? <laughs> Dobra, są. Ale gdzie jest wężowa skórka? Nie wiem, czy te nie są fajniejsze. Mogłabym te i te drugie zabrać, ale nie zabiorę się. Tu telefon, tu te buty. Dobra, niech będą te. Te wężowe, ostatnia para i tylko trzydzieści siedem, także tak jak w bajce o Kopciuszku, paluszki ściągamy I może się zmieści.
trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć,
Jednak nie pij jak diabli, aż strach, że haluks wyleci, także ładne, ale za mało. I pasiaczki zdecydowanie lepiej prezentowały się na dłoni niż na stopie, jeszcze z tą skarpetą to już w ogóle, ale ogólnie ładne, ale nie dla mnie. No i te miały być czarne, ale wzięły mi się te jasne, także dobra, przymierzyłam, ale jednak nie, chociaż fajnie wyglądają. Dobra, wróciłam po czarne, ale te czarne nie. Nie, to nie jest but dla mnie. To nie jest but dla mnie, haluks wychodzi, nie ma opcji. Tada! Zobaczcie, gdzie jestem. Jak prawdziwa królowa dotarłam do swojego zamku. <laughs> Nie no, dobra, żartuję. Jestem w Olsztynie. Zawahałam się chwilę, bo chciałam powiedzieć w Poraju, ale w Poraju już byłam. <laughs> Jestem w Olsztynie, tutaj jest zamek. Ale zanim zameczek, to tutaj te straganiki oblecimy. A co? Zobaczymy, czym oni tutaj handlują. Zawsze mnie to ciekawi, ale tak wiecie, za bardzo <laughs> tu się nie da tak kręcić, bo krzywo patrzę. Ale te alejeczki wyglądają no cudownie. Także najpierw tu się trochę poprzechadzamy, a później, a później pójdziemy na zamek. Lubicie legendy? Ja kocham i uwielbiam, a tutaj są aż cztery i pierwsza z nich głosi, że ponoć zamek posiada podziemne połączenie z klasztorem jasnogórskim. Natomiast druga, o zjawie błąkającej się po zamku w ciemne noce, jest to duch Maćka Borkowica, wojewody poznańskiego, przeciwnika polityki króla Kazimierza Wielkiego. Natomiast trzecia legenda mówi o płaczu dziecka, który można usłyszeć w wieczne wieczory koło zamku. I czwarta opowiada o chłopcu, który wypasał tutaj krowy i w jednym z lochów znalazł czarnego psa, który ponoć pilnował ukrytych skarbów. No dobra, kochani, ja już będę żegnać się z Wami. Bardzo dziękuję za to, że byliście. Zapraszam Was na kolejny filmik wyjazdowy. Przed nami Pepco, biżuteria z Rossmanna, przegląd gazet
dodatkami. To znaczy taki jest plan, ale gdzie nas nogi poniosą, tego nie wie nikt.
<laughs> Także do następnego. Pa!